Hej, hej, z tej strony Grzesiek Soczomski w luźnej formie. Drugi dzień biegania po Teneryfie. Jak widać, o, pokażę taką małą panoramę tego, co się dzieje tu dookoła. No, widoki są po prostu niesamowite. Aparat najprawdopodobniej w ogóle nie odda tego, jak to jest wspaniale. Kręte ścieżki, właściwie całkowicie górskie. Jeżeli ktoś by tu liczył na płaskie bieganie, to niestety się przeliczy. A mnie to bardzo cieszy. A w dole miasteczko na M, którego nazwę zapomniałem. A tam jeszcze dalej przy samym wybrzeżu miasteczko, z którego wyruszyłem, czyli Puerto Santiago. A dzisiaj podróż zakończę tam na górze. Aktualnie już mam 700 metrów nad poziomem morza, jest około 8 km. Także przewyższenia, no można się domyślić, są dość spore. No i co, zdjęcia publikuję na bieżąco, choć wykonuję je swoim zabawnym telefonem. A na koniec dostaniecie właśnie taki filmik. Mam nadzieję, że coś jeszcze fajnego uda mi się nakręcić. Zobaczę, co jest tam na górze. To miasteczko to jest Santiago de Teide i znajduje się około 10 km od wybrzeża. To tyle chyba na teraz. A jeszcze wspomnę o jednej rzeczy, której się dowiedziałem dzisiaj. Jak widzicie, podróżuję z plecaczkiem. Taki fajny bananiak jest właśnie tutaj, już jest z Teneryfy. Co ciekawe, Wyspy Kanaryjskie, w tym Teneryfa, są jednym z większych producentów bananów. To znaczy tu banany hoduje się właściwie ciągle i te takie plantacje bananów mija się cały czas na trasie. A my takich bananów prosto stąd nie dostaniemy w Europie. Dlaczego? No bo Unia uznała, że nie są wymiarowe, nie mają takiej długości, jaka być powinna, nie mają takiego koloru i paru innych ciekawych rzeczy. No cóż, nasza strata. Tak, jak wspominałem, do celu podróży jest jakieś 10 km, został mi ostatni kilometr. No ale okazało się, że ten ostatni kilometr to ładna wspinaczka. Jak patrzyłem tam z dołu, dobra, może to nie jest kilometr, ale do wspięcia się jest jakieś 150 metrów, a więc już trochę nie mam siły, żeby tu wbiegać. Zresztą widać, jak strome jest to zbocze. Także jak widzicie, zabawa dosyć różnorodna. Można pobiegać, można trochę pochodzić. Dla każdego coś dobrego. Teraz będę sapał jak szaleniec. Nie wiem, czy to widać, Czy będzie to widać? Ja w aparacie ledwo to widzę. A tam nad budynkami macie szczyt wulkanu Teide, czyli najwyższy szczyt Hiszpanii, przy okazji najwyższy szczyt Teneryfy i najwyższy pozaalpejski szczyt Europy. Ma 3718 metrów, jeżeli się nie mylę, pewnie się mylę. Oby nie. W każdym razie trzeba się przebić przez te wszystkie wzgórza, żeby go zobaczyć. Ale myślę, że warto. No cóż, ścieżka prowadzi dalej. Tam jest kolejny znak. Widzę, że do wioski mam jeszcze kilometr. Chociaż myślałem, że to już ta wioska. No ale zobaczymy. Może to jest do jakiegoś centrum. Tak czy tak można tam znaleźć sklep, kupić wodę. A jak mówiłem wcześniej, przybywam stamtąd. To wszystko kręcę trochę pod światło, więc nie wiem, czy to będzie widać. Tak, zasłania ręką. Bardzo mądrze, nic to nie dało. No dobra, to lecę dalej. Polecam jeszcze kaktusiki zobaczyć. Tam też jest jakiś znak, Boże. Można się na szczyt wspiąć. Z tego co widzę, to mnie to czeka. No dobrze, no to życzę sobie powodzenia. Proszę bardzo. Mapka no, dokładnie mojej dzisiejszej trasy. Zgodnie z tym wykresem znajduje się prawie 1000 metrów nad poziomem morza. A zgodnie z zegarkiem 914. Kaktusiki, góry, sklep, który zaraz nawiedzę. No i samo miasteczko. Generalnie Wyspy Kanaryjskie mają to do siebie, że chmury leżą na nich dosyć nisko. Więc już widzimy, że chmury pokrywają najbliższe pagórki. Sklep zasłania nam wulkan. Mam nadzieję, że nikt mnie zaraz nie przejedzie. No i cóż, nie planowałem zwiedzać miasta, więc zaraz najprawdopodobniej udam się w podróż powrotną. Tylko po prostu kupię coś do picia.